Cześć i czołem, kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Kompulsator. W dzisiejszym zadaniu lokalnym będziemy musieli uszkodzić budowlę w zwarciu. Co to oznacza? A to, że jeżeli wylądujemy w gasnących gajach i tam nasi przeciwnicy rozpoczną budowanie swoich wież 90 czy też innych konstrukcji, to my musimy je zniszczyć i za to dostaniemy 10 tysięcy cennego doświadczenia. Zatem warto tę misję lokalną wykonać także. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to oczywiście pod tym filmem czerwony przycisk subskrybuj, kliknij, zachęcam do tego bardzo serdecznie, a będziesz mógł znajdywać na tym kanale wiele ciekawych materiałów, między innymi rozwiązania dla wielu misji z gry Fortnite na ten i przyszłe sezony. A teraz zobacz, jak łatwo wykonać to zadanie.